Czy jesteś gotów na zakup zachwycającego pierścionka z certyfikowanym diamentem, a może szukasz diamentu z certyfikatem? Warto wiedzieć, czym jest certyfikat i co powinien zawierać. Wydaje Ci się, że poszukiwanie idealnego, zachwycającego kamienia jest skomplikowane? Nic bardziej mylnego. Kamienie oceniane są w prostej skali cztery C. Za tym systemem certyfikacji stoi G I A, najbardziej renomowany światowy instytut. Jeśli szukasz certyfikowanego kamienia, warto szukać takiego, który został oceniony, czyli posiada certyfikat jednego z instytutów gemologicznych uznanych na świecie, takiego jak G I A, I G I czy H R D. Certyfikat wystawiony przez któryś z instytutów z tej trójki gwarantuje Ci światową jakość i renomę. Jak wygląda certyfikat wystawiony przez G I A? W pierwszej części certyfikatu znajdziemy takie informacje jak data certyfikacji, numer certyfikatu, który jest również wygrawerowany laserowo na rondyście kamienia, pod odpowiednim powiększeniem możemy sami go sprawdzić, informacje o stylu i kształcie szlifu kamienia, dokładne wymiary, a także ocenę w skali cztery C, czyli masę, barwę, czystość oraz ocenę szlifu. Dodatkowe informacje dotyczą poleru, symetrii, fluorescencji, inskrypcji i komentarzy. Zwróćmy uwagę na ocenę szlifu, a także dane dotyczące fluorescencji, symetrii czy poleru, ponieważ to one wpływają na ostateczny, zachwycający blask kamienia, czyli ten efekt, którego poszukujemy. W drugiej części certyfikatu znajdziemy dokładną mapę kamienia z zaznaczonymi inkluzjami, jeżeli wybraliśmy kamień z niewielkimi zanieczyszczeniami. Będzie to dokładna mapa z zaznaczonymi zanieczyszczeniami, a także ich dokładnym opisem. Ponadto dokładne proporcje naszego kamienia. W trzeciej części certyfikatu znajdziemy pełną skalę cztery C, czyli skalę, w której ocenia się kamień. Skala dotyczy barwy na skali od D do Z, gdzie D to kamienie najbardziej bezbarwne. Kamienie bezbarwne to te, które są pożądane, poszukiwane, ponieważ dają najlepszy efekt, najpiękniej grają ze światłem. Druga ocena dotyczy czystości od kamieni z widocznymi inkluzjami poprzez, y, inkluzje widoczne jedynie pod dużym powiększeniem, inkluzje niemalże niewidoczne, aż do kamieni całkowicie czystych. Im czystszy kamień, tym bardziej pożądany efekt połysku, którego poszukujemy. Trzecia ocena dotyczy oceny szlifu. Szlif doskonały to szlif excellent, szlif słaby, szlif poor. Do pierścionków, do biżuterii warto wybierać kamienie ze szlifem excellent, ponieważ to one dają nam ten najwspanialszy efekt zachwytu kamieniem, który błyszczy z daleka. cztery C to także ocena dotycząca wielkości masy kamienia. Masa wyraża się w karatach. Jeden karat to około zero przecinek dwa grama. Wszystkie diamenty wykorzystane do pierścionków w kolekcji Miracle posiadają certyfikaty G I A.